Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie, z tej strony Kendo. Dziś postaramy się porównać i wyszczególnić różnice pomiędzy sensorem optycznym a sensorem laserowym. A więc zaczynajmy. Sensory optyczne pojawiły się w latach 2000-2002 i na stałe zagościły w naszych domostwach. Sensory laserowe pojawiły się mniej więcej w roku 2005. Początkowo sensory laserowe były stworzone z myślą o pracowaniu na większej grupie powierzchni niż to miało miejsce w sensorach optycznych. W tamtych czasach nikt nie myślał o graczach ani o specjalistycznych podkładkach. Po prostu myszka miała działać na blacie biurka albo na dowolnej powierzchni, na której ona się pojawi. Aby zrozumieć działanie sensorów optycznych i laserowych, powinniśmy sobie wyobrazić ich działanie. Także jedna i druga technologia są to technologie optyczne, z tym, że sensor optyczny jest to forma małej kamery, która wytwarza tysiące zdjęć w ciągu jednej sekundy i porównuje je z sobą jedno z drugim, informując procesor o zmianie położenia, przekazując przez to informację docelowo do komputera o przesunięciu kursora. Natomiast sensor laserowy wysyła wiązkę lasera na powierzchnię i wykonywane są tysiące obliczeń, na skutek czego procesor przetwarza te dane, przelicza je i pozycjonuje kursor na ekranie w zależności od tego, jakie zostało wykonane przesunięcie. Jeżeli chodzi o zasadę działania, są one wręcz identyczne, natomiast jeżeli chodzi o formę pracy, troszkę się różnią. Więc aby zrozumieć obydwie technologie, upraszczając, sensor laserowy to mały skaner, a sensor optyczny to mały aparat, który porównuje zdjęcia z sobą. Sensor optyczny, aby lepiej pracował, podświetla powierzchnię, po której się porusza, za pomocą diody LED lub diody podczerwonej. Natomiast sensor laserowy wykorzystuje do tego działania po prostu laser. Są również marginalne różnice w budowie samej soczewki, ale tak jak powiedziałem o tym wcześniej, forma pracy jest bardzo zbliżona jednego urządzenia do drugiego. Korzyści płynące z użytkowania sensora laserowego to jego mikroskopijna dokładność w odczytywaniu powierzchni, po której się porusza. Z mikroskopijną precyzją ukazuje poszczególne detale powierzchni, przez co sczytywanie tych danych jest dużo łatwiejsze. Dużą zaletą sensora laserowego jest spektrum powierzchni, po których potrafi on się poruszać. I zasadniczą wadą tego sensora, pomimo tego, że świetnie odczytuje dane z powierzchni, po której się porusza, to jest wbudowana akceleracja i przyspieszenie. Co to oznacza? Kiedy poruszamy myszkę z wolną prędkością na powiedzmy odcinku 10 cm, to kursor odwzorowuje ten ruch na ekranie z taką samą precyzją, jaki wykonujemy ruch myszką. Natomiast w sytuacji, kiedy szybko przejedziemy te 10 cm, automatycznie kursor przebywa dłuższą odległość niż zaznaczyliśmy. Jeżeli byście chcieli się więcej dowiedzieć o tym zjawisku, zapraszam Was do filmu poświęconym właśnie zjawiskom w myszkach. Czyli najprościej mówiąc, sensory laserowe mają tą wadę, że im szybciej je poruszamy, tym szybciej ucieka nam kursor od tej odległości, którą docelowo chcieliśmy wskazać. Bardzo istotną kwestią jest to, że myszki laserowe mają dużo większą wysokość LOD, czyli Lift Off Distance, niż sensory optyczne. Co to oznacza? Kiedy unosimy myszkę na powiedzmy wysokość około centymetra, to najczęściej sensor laserowy w tej odległości jest w stanie dokonać zmian w ruchu kursora niż w przypadku sensorów optycznych, kiedy uniesiemy tylko na parę milimetrów myszkę i ona już wtedy nie szczytuje zmian. Czyli już z tego względu nie sugerowałbym używania sensorów laserowych dla użytkowników stosujących low sense podczas grania. Ogromną zaletą sensorów laserowych jest za to ich wysoka podajność na DPI. Osiągają one dużo wyższe wartości DPI niż to ma miejsce w modelach optycznych. Niestety musimy pamiętać o tym, że akceleracja w myszkach laserowych dochodzi nawet do 10%. Z tego też względu ciężej jest nam celować i trenować naszą pamięć mięśniową. Jak już wcześniej wspomniałem, sensory optyczne wykorzystują diodę LED do podświetlenia powierzchni, po której się poruszają, lub diody podczerwonej. Dzięki temu precyzyjnie szczytują obraz, nad którym się znajdują. Oczywiście nie radzą one sobie z taką dużą ilością powierzchni. Czasami nie możemy używać naszej myszki optycznej na blacie biurka, ale przy zastosowaniu odpowiedniej podkładki są one dużo bardziej precyzyjne i lepiej odwzorowują ruch niż myszki laserowe. Więc porównując obydwie technologie, patrząc na korzyści płynące z sensorów optycznych a sensorów laserowych, możemy wywnioskować, że sensory laserowe będą się sprawdzały do bardzo precyzyjnych zadań przy niższych wartościach DPI albo kiedy potrzebujemy wyższych wartości DPI. Natomiast programy, które wykorzystują w swoim działaniu szybkości i precyzji ruchu, tutaj jednak będą lepiej sprawdzały się sensory optyczne. Więc podsumowując, zalety optyków nad laserami to po pierwsze cena. Najczęściej sensory optyczne są dużo tańsze w stosunku do sensorów laserowych. Po drugie, są pozbawione bolączek, które niestety nękają sensory laserowe. Po trzecie, ich odwzorowanie ruchu i feeling z użytkowania, czyli przełożenie samej płynności ruchu, jest niebotycznie lepsze niż w sensorach laserowych. Więc cena, precyzja, dokładność odwzorowania ruchu i sama przyjemność skorzystania wpływają na to, że ja osobiście rekomenduję sensory optyczne, w szczególności do grania i do programów, które wymagają od nas szybkości i precyzji tego ruchu. Oczywiście, jeżeli jesteśmy grafikiem i potrzebujemy naprawdę mikroskopijnej precyzji, wtedy należałoby się zdecydować na sensor laserowy. I generalnie na rynku mamy dwa sensory laserowe, które na tą chwilę są warte zainteresowania. Jest to ADSN 9500 i ADSN 9800. 9800 jest bardziej zaawansowany technologicznie. Oczywiście czas pokaże, co nowego pojawi się na rynku w tej technologii laserowej. Jeżeli chodzi o sensory optyczne, polecane to PMW 3310 lub Avago ADSN 3310. De facto jest to ten sam model sensora. Później mamy sensor S3988 i PMW 3366. To są najlepsze sensory optyczne, jakie możecie dostać na rynku. Sensory, którymi warto byłoby się również zainteresować, to PMW 3320, sensor S3668, A3090 i A3095, więc wybór mamy znacznie większy niż to ma miejsce w sensorach laserowych. Mam nadzieję, że dzięki tym informacjom łatwiej Wam będzie wybrać odpowiednią myszkę dla Was. Ja się decyduję na optyka, gdyż jestem graczem FPS i zależy mi na szybkości ruchu, precyzji i po prostu, żeby ruch był jak najlepiej odwzorowany. Dzięki, że zostaliście do końca dzisiejszego odcinka. Ja jestem Kendo, trzymajcie się zdrowo, cześć!
Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie. Sensory optyczne.